Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z Życia na Filipinach. Słuchajcie, dzisiaj będzie nietypowy odcinek, ponieważ jestem pod namiotem, tak, na plaży, na Filipinach. Pokażę Wam to miejsce, opowiem Wam, co tutaj robimy, co będziemy tutaj robić, ile to kosztuje, co i tak naprawdę jak się tutaj dostałem. Zaczynamy odcinek. Jak pewnie zwróciliście uwagę, jestem niesamowicie podekscytowany. A to dlatego, że w końcu jestem na takim małym, bardzo małym urlopie. I od razu, jeżeli zapytacie, tak, pamiętam, miały być tutaj dziewczyny ze mną, bo miała być Krystyna, miała być Emilia. I tak naprawdę one były spakowane, żeby ze mną jechać, tylko w ostatniej chwili okazało się, że mieliśmy niespodziewanych gości z rodziny i przyjechało dużo kuzynostwa Krystyny. No i dziewczyny zdecydowały, że zostaną, że tata pojedzie sam, bo ja już byłem tak podekscytowany, że po prostu wiecie, jak to jest, facet, który może w końcu sobie tak naprawdę ognisko rozpalić, może sobie mm, rozłożyć namiot. Dziwnie to zabrzmiało, ale tak, może sobie namiot rozłożyć tak samo, może sobie tarpolinę rozłożyć, może sobie stolik rozłożyć, może sobie inne rzeczy porozkładać i po prostu przeżyć chwilę w buszu. No to ja musiałem jechać, a dziewczyny tak naprawdę zostały. Ale nie, one nie są złe, ja też nie jestem zły, bo zaraz przyjeżdża tutaj Elvis i Krzysiek i ogólnie robimy taki męski wypad i naprawdę będzie bardzo fajnie. Ale pokażę wam to miejsce, bo jest po prostu super. Jak pewnie widzicie, samochodem przyjechałem, tak, tak. Namiot już rozłożyłem, tarpolinę rozłożyłem z tyłu samochodu, taką dodatkową. Pierwszy raz tak naprawdę ją rozkładałem. Tutaj um, mam już oczywiście swój stoliczek rozłożony, dwa krzesła, które mam już od bardzo dawna, namiot takiej filipińskiej firmy, który też jest bardzo fajny, ale ogólnie bardzo, bardzo... Aha, no tutaj mam oczywiście kulera z różnymi napojami, bo ja obiecałem, że przywiozę lód, to jest wypchane. Tutaj już mam jakiegoś drinka, dosłownie mam drinka. Telefon, internet. Ogólnie internet tutaj jest w tym całym resorcie. E, resorcie, może tak to nazwać. Tutaj tą tarpolinę rozłożę, żeby to było trochę cienia, bo wcześniej nie było. Słuchajcie, zobaczcie, wziąłem nawet U P S a, wziąłem drugi namiot, no bo mieli jechać z nami znajomi, miała Krystyna jechać, miała Emilia jechać. Wziąłem hamak, wziąłem U P S a oczywiście, materace, trzy takie kupiłem fajne materace, których później będę pewnie rozkładał, takie duże materace. Wziąłem nawet Starlinka na wszelki wypadek, gdyby internetu nie było, wziąłem przedłużacz, wziąłem dodatkowe jeszcze inne rzeczy, no po prostu dużo takich rzeczy nabrałem. I tutaj tak samo jest osobne pudło, które jest tylko i wyłącznie przewidziane na snaki, e, oczywiście na jakieś światła, zapalniczka, e, gotowanie, ekspres do kawy, kawusia będzie później, e, gotowanie, oczywiście papier toaletowy, e, butla do gazu, do jeszcze innego gotowania, snaki jakieś takie, no wszystko. Jestem idealnie przygotowany, bo jestem, wiecie, ja uwielbiam takie biwaki po prostu. A ogólnie to miejsce jest praktycznie puste. Są tylko i wyłącznie dwie osoby, które tutaj przyjechały sobie tak troszeczkę odpocząć. I teraz tak, słuchajcie, sprawdziłem ich ceny. Ceny są po prostu kosmicznie śmieszne. To jest tak naprawdę bardzo małe miejsce. Tam jest taka droga, ale to nie jest droga główna.
Taka, powiedzmy, e, droga taka objazdowa, jeżeli chodzi o mm, całe wybrzeże. E, droga główna jest w całkowicie innym miejscu. I tam już tak naprawdę za tymi budynkami to już się wszystko kończy. To jest taka bardzo fajna zatoczka. No po prostu rewelacja. Ale dobra, dobra, skupmy się na cenach. Słuchajcie, ceny za takie wejście tutaj na przykład i siedzenie sobie tak po prostu, że na przykład przyjeżdżacie, rozkładacie swoje jakieś tam rzeczy i tylko w ciągu dnia jesteście, to kosztuje trzydzieści pięć peso za osobę. Tak, trzydzieści pięć peso. Jeżeli chcecie przyjechać z namiotem, to płacicie za osobę, za, nie za namiot, tylko za osobę. I za osobę jest trzysta pięćdziesiąt peso. To jest stosunkowo dużo, ale jeżeli chodzi o takie miejsca na plaży i takie fajne, gdzie pozwalają wszędzie wjechać tak naprawdę samochodem, gdziekolwiek tylko i wyłącznie chcecie, to naprawdę nie jest dużo. No a miejsce jest super. Jeszcze nie byłem się kąpać, ale zaraz pewnie skoczę, bo jeszcze chcę sobie dronem polatać, żebyście zobaczyli też jakieś fajne ujęcia z tego. Więc zaraz sobie tutaj siądę, wszystko przygotuję, a wy po prostu będziecie się cieszyć razem ze mną. Jedyne, co mi się tak naprawdę nie podoba w tym miejscu, i to muszę później zwrócić uwagę właścicielowi, to to, że nade mną są, no może nie nade mną w tym momencie, ale są tutaj kokosy. Tak. Nikt ich jeszcze nie pościągał z tych wysokich kokosów, więc jest zawsze niebezpieczeństwo, że mogą na ciebie spaść. A słuchajcie, to jest ogromne niebezpieczeństwo, bo bardzo dużo ludzi umiera od kokosów. E, zapytacie się też, dlaczego jestem tutaj na razie sama, Krzysiek i Elvis jeszcze nie przyjechali. No bo oni chcieli przyjechać troszkę później, a ja tak naprawdę jak się dowiedziałem, że sam jadę, to powiedziałem nie, to ja się pakuję, już tak jestem spakowany i jadę prosto, po prostu, bo jadę, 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 bo chcę sobie dronem polatać, chcę sobie odpocząć, e, chcę trochę być na łonie natury. Niesamowite. Kubek termiczny z lodem, z kolą zero i jeszcze z czymś, takim małym dodatkiem filipińskim. O, wspaniały dźwięk.
O, tak to ja mogę odpoczywać. Aha, nie wiem, czy też mówiłem, ale ogólnie w tym miejscu jest internet yy, i muszę się zapytać o hasło do Wi-Fi, ale to może za momencik. Bo nie chce mi się Starlinka podpinać, ale zasięg ogólnie telefonii komórkowej też tutaj jest, więc nie jest źle. I podejrzewam, że gdybym chciał, to pewnie przedłużaczem też bym się jakoś tam podpiął, gdybym tutaj zostawał dłużej. No ale my tutaj jesteśmy tak naprawdę tylko i wyłącznie na jedną noc, yy, więc nawet gdybyśmy chcieli cokolwiek podładować, to podejrzewam, że do U P S-a się po prostu podepniemy, tak samo światełka czy inne rzeczy i będzie fajnie. Bo chyba tutaj nie ma żadnych światełek. Czy modne jest tego typu podróżowanie po Filipinach? I tak, i nie. Mam wrażenie, że z roku na rok coraz więcej Filipińczyków bierze się za takie właśnie sprawy, takie outdoorowe, takie biwakowanie, takie właśnie szukanie tego typu miejsc i coraz więcej miejsc, ja już zresztą też o tym mówiłem, otwiera się na Filipinach. W naszym rejonie naprawdę jest sporo miejsc, tylko że większość tych miejsc jest w górach i rzeczywiście Filipińczycy chyba bardziej wolą w góry jechać, bo jest po prostu niższa temperatura, niż na przykład nocować na plaży. My, obcokrajowcy, podejrzewam, że chyba troszeczkę na odwrót, ale mm, ja na pewno będę chciał, słuchajcie, jeździć w góry i, i na plażę i to pewnie będzie tak na przemian. Jeżeli dziewczyny, a na razie jak widzę Emilia jest strasznie zajawiona na to, będą też chciały ze mną jeździć, to oczywiście będą miały taką okazję. No, ogólnie, kurde, to właśnie dlatego przyjechałem na Filipiny, a teraz tak naprawdę mam troszeczkę więcej czasu, dwadzieścia cztery godziny, <laughs> więc, więc mogę sobie pojeździć, ale jestem normalnie podekscytowany. Ale już to mówiłem, nie?
Mountains towering again in your mind, aren't they the hardest ones to climb? Darling, look how far we've come, simply by taking it one step at a time.
Oh, I want you to know you're not in this on your own. Oh, because darling, I would never let you go. Oh, and I'm willing to lose anything if I have you. Darling, no matter what it takes, we'll make it through. No matter what it takes, we'll make it.
I don't have many fancy things to my name, aren't they fleeting anyway? I'm more fortunate than I have been told. Now that I've found your heart of gold.
Oh, I leave, but I never guarantee we'll be fine. Aren't we living one day at a time? Love of mine, I know everything can change, may change, but I'll still fall for you every day.
Jest godzina czwarta po południu. Słońce będzie zachodziło około godziny szóstej, może troszeczkę przed szóstą. Już się zrobi ciemniej. Ja sobie, słuchajcie, już polatałem dronem, siedzę sobie spokojnie, odpoczywam, czekam na chłopaków i zobaczcie, jaki wielki odpływ jest teraz. Tutaj jest linia brzegowa, czyli gdzie tak naprawdę woda dochodzi w ciągu dnia, no a dzisiaj wieczorem woda się oddala, ale przez to jest akurat fajnie, bo jeżeli jest odpływ i jest o takiej godzinie, to zobaczcie, ludzie chodzą i szukają różnego rodzaju e, no, zwierzątek, żeby sobie zjeść. Czyli na przykład sea urchin, czyli te wodorosty. Nie, no sea urchin, czyli te, Jezu, jeżowce. O, tak to jest po polsku. I naprawdę zobaczcie, ile kamieni tutaj odkrywa morze. A woda jest naprawdę bardzo spokojna. A tam, co widzicie przed nami, to jest Apo Island. To też byliśmy tam kilkukrotnie, to też widzieliście, jak wygląda. Ja ogólnie jestem w szoku, że tutaj, słuchajcie, jest, jest sobota i nie ma nikogo tak naprawdę. No są tylko jest ta para, która tutaj siedzi w tym ośrodku, ale oni raczej nie zostają na noc, bo raczej namiotu żadnego nie rozłożyli. Tylko tak jakby po prostu przyjechali sobie odpocząć. A tutaj jest zaraz obok jakaś cała taka wioska rybacka. Naprawdę bardzo fajna miejscowa, strasznie mi się tutaj podoba. I to już nawet nie chodzi o to, żeby, że akurat miejscówka, gdzie można sobie namiot rozbić, rozbić, tylko nawet chodzi o to, że fajna miejscówka, żeby nawet sobie tutaj przyjechać po prostu z dzieckiem za, za jakieś marne pieniądze, małe, i przywieźć swoje jedzenie, bo tutaj można normalnie swoje jedzenie przywieźć za każdym razem i sobie siąść, posiedzieć cały dzień, nawet właśnie sobie tarpolinę rozłożyć taką, czy krzesełka przywieźć ze sobą, bo to nie jest problem. No po prostu super miejscowa, naprawdę bardzo fajna, no i spokojna, ładna plaża, taka no ładna jak na nasze tak naprawdę rejony, że ja mogłaby tutaj spokojnie sobie polatać z dzieciakami, szczególnie po zachodzie słońca. Także no, wydaje mi się, że w przyszłym tygodniu na pewno tutaj będziemy znowu, tylko już całą, całą rodziną. Moja rekomendacja tego miejsca? Jak na razie dziesięć na dziesięć, ale ostateczny werdykt dam jutro rano, jak wstaniemy. E, ja nie wiem, ja będę chciał pewnie koło no, ósmej, dziewiątej najpóźniej tak naprawdę już wracać do Dumaguete. Pewnie i tak od czwartej rano będę na nogach, bo tak się już po prostu budzę za każdym razem automatycznie, więc pewnie sobie siądę na kawce tutaj, jeszcze jak będzie ciemno, no ale będzie przyjemnie, fajnie. Ta para, która była tutaj wcześniej, właśnie się zbiera do domu i jedzie, czyli tak naprawdę tylko i wyłącznie my dzisiaj zostajemy tutaj na noc, co jest naprawdę bardzo fajne. Myślałem, że będzie dużo, dużo więcej osób, bo takie miejsca teoretycznie są popularne, ale nie wiem właśnie na ile. To, to jest też taka troszeczkę nowa dziedzina, którą poznaję na Filipinach. I na przykład wiem, że te górskie miejscowości, górskie miejsca, gdzie tak naprawdę można sobie rozłożyć namiot i przenocować, są bardziej popularne niż właśnie takie nocowanie na plaży, ale czas pokaże, może jestem w błędzie. Czekam na chłopaków, bo zaraz przyjeżdżają, pewnie będziemy wszystkie samochody tu jakoś układać i kolejne namioty rozkładać.
Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy.
Halo, pewnie się zastanawiacie, dlaczego ten odcinek się tak dziwnie skończył. Ano słuchajcie, z kilku powodów. Jak pewnie wiecie, było to męski wypad i już nie chciałem po prostu nagrywać tego, co się działo później. Jak rano wstawaliśmy, każdy chciał się po prostu spakować i po prostu wrócić do domu. Oczywiście siedzieliśmy do bardzo późna, rozmawialiśmy na różnego rodzaju tematy. Wypad był naprawdę niesamowity. Tak jak mówię, to już bardziej było prywatne takie rozmowy, więc nie chciałem tego po prostu nagrywać, nie chciałem tego łączyć razem ze sobą. Ale pomimo tego chciałem opublikować ten filmik, ponieważ uważam, że to miejsce jest niesamowite i ja w to miejsce na pewno muszę wrócić. Kolejna sprawa, dlaczego tam nie było jeszcze Emilii do tej pory i Christine, no bo ten filmik akurat, który widzieliście przed momentem, był nagrywany już parę tygodni temu. I od tego czasu Emilia się rozchorowała, nie było czasu, później pogoda się zmieniła i tak dalej, i tak dalej. Ale oczywiście wrócimy tam i na pewno dziewczyny będą miały tam niesamowitą zabawę, jak tylko i wyłącznie będą chciały ze mną pojechać, a już będzie po prostu czas na to. Także ja dziękuję wam bardzo za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie mi też znać w komentarzach, czy takie ujęcia z drona wam się podobają. Specjalnie chciałem je załączyć do tego filmiku, ponieważ uważam, że to miejsce jest naprawdę magiczne i to te ujęcia z drona po prostu pokazują, jak naprawdę fajnie tam jest i tak dziko, tak naturalnie. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, a tutaj macie oczywiście dwa filmiki z naszego kanału, jeżeli ktoś by chciał sobie coś więcej oglądać, zachęcam bardzo. No i oczywiście do subskrypcji i komentowania. Pozdrawiam serdecznie, pa!